W Genshina właśnie mi się nie chce chyba już. Znaczy wiecie, no jakiś czas temu Fame MMA, no to jednak były głównie takie walki, wiecie, takie mocno patologiczne i to było takie coś, od czego się jednak trzeba było trzymać z daleka, nie? A teraz już może trochę bliżej stać. <laughs> W sensie, no teraz wciąż są oczywiście ludzie, którzy są tacy patologiczni mocno, ale uważam, że jednak bardzo mocno poszło do przodu wszystko. I gdzieś tam sportowo myślę, że to lepiej wygląda. A przede wszystkim ta cała otoczka wokół tego no, wygląda dużo ładniej. No dalej są, to prawda, dalej są, słuchajcie, ale jest już jakiś tam poziom do przodu w tym wszystkim, nie? No Arab super. Arab super przecież pokazał klasę. Nie no, słuchajcie, walczyć na pewno nie będę. Walczyć na pewno nie będę, nie na żadnej innej gali. I to kompletnie nie dla mnie. Jestem już na to wszystko za stary i nie chcę.